Bóg ukrywający się w prostocie.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Przeczytajmy z Ewangelii Mateusza z jedenastego rozdziału. W tym czasie odezwał się Jezus i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Zaprawdę, Ojcze, bo tak się Tobie upodobało. Jeżeli Pan pozwoli, pragnę z tego zaczerpnąć temat Bóg ukrywający się w prostocie.
Boży Głos w czasach ostatecznych.
Wiecie, Bóg jest tak wielki, że On ukrywa się w prostocie, a potem objawia się w tej samej prostocie, w której On się ukrywa. I Bóg jest tak wielki, że potrafi uczynić siebie prostym. To właśnie czyni Go wielkim. Tak wielu ludzi nie dostrzega Go w prostocie, w prostych rzeczach, w których On ukrywa siebie. Otóż wiemy, że człowiek nie potrafi tego uczynić. Człowiek nie potrafi być tak wielkim, aby być prostym. Rozumiecie? Boga czyni wielkim to, że On potrafi być takim prostym. Bóg nie objawia się w tej wielkości, którą my uważamy za wielkość. Na początku, gdy człowiek zgrzeszył, wtedy okazała się jego natura. On próbuje zawsze ukryć się przed Bogiem i utorować sobie drogę, aby mógł czuć się usprawiedliwiony. Tym właśnie była religia. Ona oznacza przykrycie, więc on próbował uczynić sobie własną religię. Lecz Bóg podjął swoją decyzję odnośnie tego, jak on będzie spotykał się z człowiekiem, mianowicie pod przelaną krwią. I to był jedyny sposób. Nieważne, jak bardzo próbujemy znaleźć jakiś inny sposób. To jest jedyne miejsce, gdzie Bóg spotyka się z człowiekiem, by mieć z nim społeczność, mianowicie pod przelaną krwią. Istnieje tylko jedno miejsce, gdzie człowiek może się spotkać i mieć społeczność z Bogiem i mieć społeczność między sobą wzajemnie, mianowicie pod krzyżem, gdy każdy człowiek przyjmuje krew Jezusa Chrystusa. Nieważne jak osobliwym on jest, on może mimo wszystko wyciągnąć swoją rękę, włożyć ją do dłoni innego człowieka i nazwać go bratem, kiedy spotykamy się przy krzyżu, gdzie Jezus umarł. Nie próbuj uplasować się na jakieś stanowisko na drodze edukacji, lecz uklęknij wprost przed Jahwe Bogiem i rozmawiaj z Nim. On da ci odpowiedź. To jest właśnie tak pokorne. Proście, a otrzymacie. Pukajcie, a będzie wam otworzone. Szukajcie, a znajdziecie. Proście, a będzie wam dane. Jest to tak proste. Nie chcę wam dopiekać, lecz mówię to z bogobojnym respektem i miłością. To prawda. Powróćcie do Boga i Jego Biblii. Powróćcie do Ewangelii Prawdy. Tak. Czy pozwalasz jakiejś organizacji odciągnąć cię od Bożych spraw? Nie czyń tego. Powróć na Bożą prostą drogę. On bardziej pragnie dać ci Ducha Świętego, niż ty pragniesz Go przyjąć. Upadnij po prostu na swoje kolana i powiedz: Panie Boże, nieważne jak Ty mi Go dasz, lecz ja przychodzę po Niego. Obserwuj, co się stanie. Bądź szczery w tym.
Nie musisz z tym ciągle zwlekać i zwlekać i zwlekać. To jest niewłaściwe podejście. Kiedy Piotr jeszcze mówił te słowa, Duch Święty przypadł na tych, którzy go słuchali. Racja. Cały kłopot w tym, że my nie pragniemy go wystarczająco. Nie jesteśmy zainteresowani. Nie chcemy upokorzyć siebie. To się zgadza. Bóg upokorzył się w prostocie. Przyjął na siebie postać śmiertelnika. Bóg, najwyższa forma życia, stał się najniższym, wyklętym z życia grzesznikiem, aby umarł i wywiódł na jaw zmartwychwstanie. O moi drodzy, Bóg ukrywający się w śmierci, by pokazać się w zmartwychwstaniu. Bóg, najwyższa forma, żywot wieczny, stworzył człowieka, ciało, aby on sam mógł w nim przebywać. Stał się najniższą formą życia, ludzką istotą, przeklętą przez Boga i wziął na siebie to przekleństwo, na samego siebie i umarł, ukrywając się przed tymi wykształconymi uczonymi w piśmie. Kiedy człowiek zgrzeszył, przekroczył wielką otchłań położoną między nim a Bogiem, nie zostawiając dla siebie żadnej drogi powrotu. A potem Bóg wziął ofiarę zastępczą i przyjął ją. Potem, gdy człowiek przyjął tę ofiarę zastępczą za siebie, mógł przejść z powrotem do społeczności z Bogiem, jak powiedziałem na początku. I potem ludzie przez wiele lat przychodzili dzięki ofierze krwi z kozłów, owiec i innych zwierząt. Lecz ona nie mogła usunąć grzechu. Ona tylko przykrywała grzech. Lecz co się potem stało? Co się stało? Pewnego dnia przyszło coś, co mogło odpuścić grzech. Krew Jego własnego Syna. I On odpuścił grzech. Być może siedzą tutaj naukowcy. Chcę zrobić pewną uwagę. Weźmy na przykład jedną małą, zwykłą kroplę atramentu. Przypatrzmy się jej. Najpierw była to tylko kropla atramentu. Co to jest? Są to chemikalia. Przeanalizujmy to. Skąd one pochodzą? Otóż mówicie, jest to woda, H dwa O, wzór chemiczny. To była część tego. On zawiera chemikalia w sobie, kolor. Skąd się wziął ten kolor? Istnieje tylko jeden oryginalny kolor, mianowicie kolor biały. Wszystkie inne kolory są uczynione z białego. Stwierdźmy więc, skąd to w ogóle przyszło. Prześledźmy to więc wstecz. Po pierwsze, wy powiecie, hmm, on staje się kwasem. Czym on staje się potem z kwasu? Następną rzeczą, która przychodzi, wy mówicie, on wychodzi ze światła. Czym jest światło? Dochodzimy do tylu i tylu molekuł. A zatem powiedzmy, molekuła jeden, molekuła cztery, molekuła osiem zejdą się razem i powstał atom jeden razy atom cztery razy atom sześć. Gdyby to był atom cztery razy atom pięć, byłoby to białe, lecz przypadkowo jest to sześć. Co o tym zadecydowało? Lecz co pragnę powiedzieć? Biorą chemikalia razem, by otrzymać ten kolor, czarny atrament. To wszystko jest formowane. Zatem skąd on przyszedł? Musiał przyjść skądś.
Musiał przyjść od Stworzyciela, bo został stworzony, a stworzenie musi przyjść od Stworzyciela, więc potem stało się to atramentem. On służy do pewnego celu. Może napisać twoje ułaskawienie, może napisać Ewangelię Jana trzy szesnaście i zbawić twoją duszę. On mógłby napisać twoje potępienie i posłać cię do celi śmierci. Atrament istnieje dla pewnego celu. Otóż przez wszystkie te lata on stawał się tym, czym jest. Coś zadecydowało, aby był uczyniony tym, czym jest. Jak go w ogóle możecie usunąć? Wyprodukowano środek chemiczny nazywany bielidłem. Wy, kobiety, używacie go. Chloroks. Teraz mam tutaj naczynie z chloroksem i wpuszczę kroplę atramentu do tego naczynia z chloroksem. Znajdźcie teraz kolor atramentu. Co się z nim stało? Co się wydarzyło? Najpierw doszło do tego, że on wpadł do wody, do tego chloroksu. Atrament zamienił się na pierwotne składniki. Nie widzicie żadnego dymu ani niczego innego. On znikł. Już więcej go nie będzie, ponieważ zamienił się na pierwotne składniki, z których powstał. I to właśnie krew Jezusa Chrystusa czyni z grzechem. Krew Jezusa Chrystusa. Wyznaj swój grzech i przynieś go pod krew Jezusa Chrystusa. Ona wrzuca grzech w morze zapomnienia, aby więcej nie był wspomniany przeciwko tobie. Co dzieje się dzisiaj z Kościołem? Coś jest nie tak. Moim zdaniem nie przychodzimy już w takiej szczerości do tej właściwej rzeczy po to. Jeśli Bóg mógł to uczynić przez krew wołów i kozłów i byków, która tylko przykryła grzech i dokonała przebłagania za grzesznika, lecz ten grzech był tam ciągle, był tylko przykryty, to czego On może dokonać przez krew swego Syna, która unicestwia grzech? A Bóg nie sfabrykował, lecz On stworzył krew, która usuwa wszelki grzech. Ewangelia Marka jedenaście dwadzieścia cztery mówi: ktokolwiek powie tej górze, przenieś się, a nie wątpi w swoim sercu, lecz wierzy, że to, co powiedział, stanie się, wtedy może mieć to, co powiedział. Gdzie znajduje się obecnie Kościół? Amen. Nie zdajecie sobie sprawy z tego wyznanego, naprawdę wyznanego grzechu, rzuconego w niepamięć grzechu. To buduje most ponad tą przepaścią, bierze to człowieka z powrotem do obecności jego Stworzyciela i czyni go Synem Bożym. Amen. Kto wierzy we mnie, sprawy, które ja czynię, i on czynić będzie. Tutaj to macie. Zaprawdę powiadam wam, jeśli powiecie tej górze, przenieś się, a nie wątpicie w swoim sercu, lecz wierzycie, że stanie się to, co powiedzieliście, wtedy możecie mieć to, co powiedzieliście. Chwała Bogu. To jest mój Bóg, objawiający siebie w prostocie. Widzicie, Bóg bierze prostego grzesznika i oczyszcza go swoją krwią i wrzuca ten wyznany grzech do tego chloroksu, bielidła krwi Syna Bożego, i wkłada swoje własne życie do tego człowieka przez chrzest Duchem Świętym. Nie dbam o to, ile promocji doktora posiadasz, w jakiej wielkiej organizacji jesteś, do jakiego wielkiego koła należysz, do ilu organizacji, cokolwiek to jest, to z tym nie ma nic wspólnego, dopóki twoje grzechy nie są wyznane i obmyte krwią Jezusa Chrystusa. Potem stoisz jako niesfałszowany, znowu zrodzony syn i córka Boża, mając Boże życie w sobie, by wypowiadać słowo stworzenia. Niech ta góra przesunie się, a ona cię usłucha. Amen. Bóg objawia się w prostocie.
Szukaj nas na kanale YouTube Radio Boży Głos.
On podnosi takich, którzy nie mają wykształcenia. On przyjmuje takich, którzy temu po prostu uwierzą. Dziękuję Ci, Ojcze, Stwórco niebios i ziemi, że zakryłeś te sprawy przed mądrymi i roztropnymi. Dzisiaj, tak prosto jak to tylko możliwe, człowiek nie musi być sprytny, nie musi mieć żadnego wykształcenia, tylko wierz Bożemu Słowu i ty możesz być również zbawiony i być Synem Bożym, by stanąć w obecności Boga i czynić dzieła Boże. O moi drodzy, do czego doszedł ten świat? Gdzie jesteśmy? Widzicie, do czego doszliśmy? Podążaliśmy prosto do głębokiego dołu. Jesteśmy przygwożdżeni przez grzech, wyznania wiary i dogmaty. Lecz posłaniec przebił się przez dwadzieścia stuleci. Te wymagania zostały spełnione. Boży Syn zrodzony na podobieństwo grzesznego ciała, urodzony w żłobku. Nie było na nim piękności, abyśmy go pożądali. On był mężem pogardy. Nie pragnęliśmy go. Ukryliśmy nasze twarze przed nim. A dzisiaj czynimy ciągle to samo. Powiecie, ja bym tego nie uczynił. Twoje nastawienie dzisiaj udowadnia, że ty czyniłbyś to samo. Ty to czynisz w tej chwili. Rozumiesz? Czy nie obierzesz swojej drogi w pokorze? Nie mówię, że jesteś złym człowiekiem. Nie mówię, że palisz, pijesz albo czynisz cokolwiek. Lecz ty nie wierzysz Słowu, rozumiesz? Jeżeli wierzysz Słowu, powiedz: Panie, nie dbam o to, ile mnie to kosztuje. Jeżeli mnie to kosztuje utratę mojej denominacji, utratę mojego klubu, jeżeli kosztuje mnie to utratę mojej popularności między moimi przyjaciółmi, nieważne ile mnie to kosztuje, ja pragnę przyjąć poselstwo Golgoty. Ja będę pokornym, upokorzę siebie. Kobiety mówią, ja wiem, że jeśli pozwolę, aby włosy mi urosły, to będą mnie nazywać staromodną. Nie dbam o to, jak będą mnie nazywać. Ja będę damą. One mi mówią, że wyglądam, jakbym była blada i martwa, bo się nie maluję.
Jestem umarłą w Chrystusie. Ja to będę czynić. Mężczyźni, ja nie dbam o to, jak dużo dogmatów i wyznań wiary próbują wepchnąć we mnie. Od tej chwili przyjmuję pokornie poselstwo od Boga. Ja Mu będę wierzył. Pozostanę tam tak długo, aż moje grzechy znikną. Tak długo, aż Duch Święty napełni mnie wiarą w każde Słowo Boże, które jest napisane. On mi to obiecał. A jeśli mam most poprzez tę otchłań dzięki Jego sprawiedliwej krwi, to mogę stać jako Syn Boży. Ja wierzę całej Ewangelii, ja to uczynię. Więc Bóg jest teraz tutaj. Chrystus jest wśród nas. On pragnie dać Tobie Ducha Świętego, jeżeli jesteś ochotny przyjąć Go. Nie musisz płacić ceny. Cena już została zapłacona. Owego popołudnia dwadzieścia stuleci temu, jeżeli jesteście ochotni przyjąć Go. Jeżeli jesteś gotowy, otwórz teraz swoje serce, otwórz je na oścież, usuń wszelką bojaźń i wszelkie wątpliwości. Podnieś swoje ręce ku Bogu i powiedz: Panie Boże, oto jestem, ja stoję tutaj, stoję tu w imieniu Jezusa Chrystusa. Będę modlił się o was. Wymódlcie się również. Panie Jezu, przychodzimy w pokorze. Zanoszę Ci to zgromadzenie słuchaczy, ponieważ oni stanęli tutaj, reagując na wezwanie. Oni szukają głębszego przeżycia. Oni szukają więcej życia, gdy usłyszeli, że krew Jezusa oczyszcza tak doskonale, że nie pozostaje nic, aby kompletne Słowo Boże odpoczywało w nich, żeby rozkaz wypowiedziany ich własnym głosem miał twórczą moc, ponieważ w nich jest Duch Święty, a ten Duch Święty jest Stworzycielem. On czyni sprawy, które się urzeczywistniają, ponieważ On mówi to Słowo, a Słowo wypowiedziane staje się Bogiem w akcji. Więc Panie, modlę się, żebyś Ty zesłał Ducha Świętego na każdego z nich teraz i udziel im, Panie, w mocy zmartwychwstania Chrystusa tych rzeczy, których pragną w swoim sercu, lepsze życie i chrzest Duchem Świętym. Panie, niech stanie się tak, aby słuchacze zostali oświeceni, aby serca ludzi zrozumiały tę wizję i zostały napełnione mocą Bożą. Powierzam ich Tobie, Panie, w imieniu Jezusa Chrystusa. Na zakończenie chciałbym opowiedzieć Wam pewną historię z czasów pierwszej wojny światowej, gdy żołnierze walczyli na froncie. Pewnego dnia cały pułk amerykańskich żołnierzy został otoczony przez wroga i ogień z karabinów maszynowych, z dużych dział, ogień z moździerzy, czy cokolwiek to było, przygwoździł ich na miejscu. Nie mogli wydostać się z tego oblężenia, nie było drogi ucieczki. Był tam cały pułk żołnierzy i ginęli na miejscu, bo wróg otoczył ich ze wszystkich stron. Mieli samoloty, ale nie odważyli się ich posłać, bo by je zestrzelono. Jeżeli ktoś próbował się wymknąć, wróg był ze wszystkich stron. Nie było żadnej możliwości. Ich świetne karabiny zawiodły. Cała ich wojenna strategia zawiodła. Zostali otoczeni przez wroga. Potem w końcu wystąpił pewien zwykły żołnierz. Znalazł gołębia, jednego z tych gołębi pocztowych. To była ich jedyna nadzieja.
Napisali wiadomość i myśleli, jeżeli temu gołębiowi uda się przebić przez wroga aż do naszej głównej kwatery, skąd on pochodził, to zaniesie tam wiadomość. Gołąb z wiadomością, gołąb posłaniec. I to była jedyna nadzieja, którą mieli, prosty mały gołąb. Wszystkie ich wojskowe arkana zawiodły, lecz oni mieli prostego małego gołąbka. Napisali więc list i przymocowali go do jego małej nóżki i wypuścili go z błogosławieństwem i modlitwą, aby udało mu się przelecieć. Oczywiście Niemcy zobaczyli wzbijającego się białego gołębia, więc zaczęli strzelać do niego. Jeden pocisk przeszył jego skrzydła i wyrwał mu piórka, inny pocisk zadrasnął jego skrzydło, inny pocisk uderzył w nóżkę, na której miał ten liścik, lecz biedak gołąb leciał dalej, starając się doręczyć wiadomość. On musiał dolecieć. Chodziło przecież o życie. W końcu, zmagając się ze śmiercią, robiąc wywroty w powietrzu i przewracając się, leciał, aż zaczął spadać. I spadł między baraki do obozu, w którym byli żołnierze. Jeden żołnierz podniósł go i spojrzał na niego. Ten zwykły żołnierz powiedział, strzelali w niego. Spojrzał na jego poranioną nóżkę i tam był liścik. Przeczytali ten list. Chociaż był poplamiony krwią, wiadomość dotarła na właściwe miejsce. Dotarła do dowódcy. Wysłano szybko posiłki i ocalili cały pułk żołnierzy. Gdyby ten mały gołąb nie przebił się przez wroga, to wszyscy by poginęli. Jaka byłaby to porażka? Byłaby to okropna rzecz. I była to wielka rzecz, której dokonał ten gołąbek, chociaż go to kosztowało jego krew. Jego krew była na tej wiadomości. Była to wielka rzecz, lecz ani z połowy tak wielka, jak pewnego dnia, gdy grzechy ludzi przygwoździły synów Bożych. Nie było żadnej nadziei. Oni nie mogli nic uczynić w tej sprawie. Wszelkie nadzieje przepadły. Jednak wtedy przyszedł nie gołąb, ale gołębica. Dwadzieścia stuleci temu, w prostocie, urodził się w żłóbku, umierał na krzyżu, wzbił się do niebios ze swoją własną krwią na poselstwie. I On wyzwolił synów Bożych, abyśmy mogli być znowu synami i córkami Bożymi, by żyć w świątobliwości i czystości, by żyć w Jego obecności. Jestem tak wdzięczny za tę gołębicę, która zstąpiła z chwały i wzięła to poselstwo, że ja byłem w potrzebie i On poleciał z nim do niebios. Ono było zbroczone krwią, czego powodem były grzechy świata. Lecz dzisiaj jestem wyzwolony, jestem wolny. Tak bardzo się cieszę. A jednak prości ludzie potrafią to zrozumieć. Cieszę się, że jestem na tyle prosty, by to zrozumieć. Czy nie cieszycie się z tego? Bóg ukrywający się w prostocie. Jahwe stał się człowiekiem, aby On mógł umrzeć za ludzi, aby mógł zanieść to poselstwo przypieczętowane swoją własną krwią. Boże wymaganie, że ta cena została zapłacona i my jesteśmy odkupieni.
Jeżeli jesteś zainteresowany Słowem Bożym i chcesz otrzymywać bezpłatne materiały, napisz: Wydawnictwo Boży Głos, Skrytka Pocztowa osiemdziesiąt pięć, ulica Pocztowa czternaście, czterdzieści siedem czterysta Racibórz. Telefon siedemset trzydzieści sto dwa sto trzy. Szukaj nas w internecie w w w kropka radio kropka zapraszamy kropka p l.